Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach. Pracuję właściwie w Chinach od piętnastu lat, ale mieszkam w U S A, w Connecticut. Clinton, Connecticut to jest taka część Nowej Anglii, gdzie są zarówno i biedni, i bogaci. Ale sprawdzając samochody, ostatni raz patrzyłem na parkingu, samochody były w zeszłym roku i sześć miesięcy, pięć miesięcy temu, nie było dużej zmiany. Ale w tym roku widzę dużą zmianę. Jest dużo nowych samochodów. Znaczy nie w tym roku tyle, co tego lata. Raz, że stymulus ekonomiczny. Poza tym oczywiście dużo, dużo miejsc pracy wróciło. A szczególnie do Nowej Anglii i szczególnie do miejsc, które są generalnie fabryczne. Z Nowej Anglii dużo miejsc. Connecticut, Massachusetts, tutaj Vermont i, ta, i te stany na północ, Rhode Island, Vermont i Maine, potraciły dużo miejsc pracy do Chin. Ale co ciekawego się dzieje w ekonomii amerykańskiej, w ogóle generalnie globalnej ekonomii. Nie wiem, czy to ma, ma miejsce w Chinach. Nie, w Chinach tego nie będzie miało miejsca przez najbliższe trzydzieści lat. Dopiero się stanie za trzydzieści lat. E, transfer kapitału <clears throat> pokolenia baby boomers, czyli tego wielkiego społeczeństwa powojennego, które wyrosło w latach, porodziło się w latach czterdzieści pięć pięćdziesiąt, a następnie stworzyło właśnie pokolenie, które wybud-, wybudowało największą zamożność w gruncie rzeczy zachodniej cywilizacji, przekazują wszystkie oszczędności, domy, póki jeszcze mogą bez podatku, młodszemu pokoleniu, czyli pokoleniu milenialsów, tych młodszych, tych starszych. Ja zaliczam się do tych starszych, są też młodsi milenial-, milenialsi, którzy zamieniają następnie te pieniądze domów, czy to je sprzedając, e, czy to je wynajmując, powiększają swój kapitał. No, wybór samochodów jest ogromny, ale co szokuje najbardziej, to jeszcze nie było tak, nie wiem, półtora roku, rok temu, sześć miesięcy temu, tyle nowych samochodów na parkingach, co teraz widzę nowych samochodów. Raz, że na pewno zmiana modeli, bo i nowe Kia, nowe Lexusy, e, nowe Toyoty powchodziły, e, na rynek, to jest raz, a dwa, a takie Telluride jest fajna, ale i też, e, nowa stylistyka. Duże suwy amerykańskie stają się jak gdyby troszeczkę dłuższe, już nie są takie pękate i wysokie, jak dawniej były, a japońskie suwy urosły w rozmiary. Także dużo nowych modeli jest widocznych, e, które praktycznie są rok, dwa w sprzedaży. Ale i też widać, że ludzie szybko wymienili samochody, bo był w pewnym momencie taki okres, że zaczęły krążyć, krążyć plotki, czy nie plotki, że samochody będą drożeć. I rzeczywiście podrożały bardzo dużo.
Kiedy ta inflacja uderzyła, kiedy te wszystkie stymulusy, które były po pladze, uderzyły właśnie w rynek i pojawiły się, pojawiło, pojawiły się te pieniądze na rynku. No i też ludzie zamienili w samochody, tym bardziej, że i amerykańska, i chińska cywilizacja to, cywilizacja to są, to są cywilizacje samochodów. To są cywilizacje samochodów, to są w gruncie rzeczy wykładnikami tego, kim się jest, jest samochód, którym się jeździ. Nie ma dużo Niemców, zwróćcie uwagę, jest dużo natomiast Japończyków. Oczywiście dużo jest amerykańskich samochodów, a samochody amerykańskie są o tyle atrakcyjne, że są tanie. Generalnie tanie. Na przykład Expedition już u swojego dealera powyżej ulicy, to już mogłem go kupić za czterdzieści siedem tysięcy dolarów. Base, bo base, ale to kawał auta. To jest potężne, bo to jest w gruncie rzeczy Lincoln, ten wielki nawigator. Także chyba nawigator. Nie znam się dobrze na tych modelach, bo tyle tych modeli wchodzi. Ale z tego, co obserwuję, to rzeczywiście wymienili samochody Amerykanie przez ostatnie pół roku. A oczywiście wciąż dużo samochodów jest starszych. Nie zmienia to faktu, że ten transfer kapitału istnieje. No przeważają suwy. Jak już wcześniej zauważyłem, że przeciwnie do Chin parkują tutaj dziobem do przodu, <clears throat> maską do przodu, no ale to jest ktoś logicznie zauważył w którymś z komentarzy, no, łatwiejszy dostęp do bagażnika. No i oczywiście ładny jest ten Ford, ale to jest stary Ford. W ogóle policyjny chyba. Przejdę tutaj na drugą stronę. Nie ma ładnego przejścia tutaj, ale okolica, okolica jest fantastyczna, bo to miejsce, w gruncie rzeczy nazywa się Clinton Crossing. To jest miejsce, gdzie w gruncie rzeczy połowa stanu robi zakupy. Z tego tytułu, że ceny są bardzo niskie, jeśli chodzi o szczególnie okres przed tym, kiedy dzieci pójdą do szkoły, ale też okres końca lata. Lato się kończy. Okolica jest fantastyczna, zresztą możecie zwrócić uwagę, jesteśmy praktycznie w centrum Puszczy Północnoamerykańskiej. To nie jest tak jak w Chinach, że wybudowano osiedla, wybudowano sklepy, parkingi, a następnie posadzono, posadzono drzewa dookoła. Nie, przeciwnie, ładna Acura. Co tutaj mnie przepuściło? I X trzy. Ładne są te samochody, szczególnie te nowe. Um, no to jest zamożna, to jest zamożne społeczeństwo, ta, także mają to. Wracając do tych drzew, um, w Chinach drzewa sadzono w miejscach, gdzie człowiek się osadzał i gdzie budowano sklepy, gdzie budowano osiedla zakupowe. Natomiast tutaj, tutaj karczowano puszczę, puszczę amerykańską, tu szczególnie puszczę amerykańską, która była opisana w książkach, to jest właśnie ta puszcza amerykańska, w książkach Jamesa Fenimore'a Coopera. W tym piękne widoki są w tym filmie. Kurczę, zapomniałem, jak się nazywa ten aktor. Ostatni Mohikanin, czy tam Ostatnia wojna Mohikan. O, tu są piękne Buicki. Elektryków w ogóle nie ma, należy zwrócić uwagę. I w ogóle nie będzie z tego... O nie, jest Hyundai Venue, jest taki malutki. Natomiast wszystkie to są jednak spalinowe ze względu na to, że benzyna jest tania. Galon kosztuje dwa dziewięćdziesiąt dziewięć. No nie było takiej ceny praktycznie od przed plagi. <clears throat> O, tutaj jest Sahara, a akurat dwa Rubicony kupiliśmy, bo Chińczycy mają, e, szaleją na punkcie tych samochodów. Nie wiem, co w nich widzą, one są twarde w środku i takie, ale mogą się podobać, jak są białe. To jest taki Geländewagen dla biednych, <laughs> albo takich średnio zamożnych. Wracając do samochodów, to jest praktycznie równy podział między amerykańskimi i azjatyckimi samochodami. Wciąż nie ma chińskich samochodów, nie będzie tutaj. Ten rynek jest szczelny, raz, że jest szczelny cłami, a dwa, te nowe samochody nie będą się wbijały w gusta Amerykanów. Zwróćcie uwagę, Amerykanie mają takie całkiem inne gusta, nawet ten nowy Palisade, czy tam Palisades wcześniej się nazywał, taki sobie jak gdyby Ute z przedłużoną z tyłu częścią bagażnikową. A to Kia i Hyundai to jest ta sama firma. I ciekawostką, proszę, Land Rover również to samo. I Chińczycy nie wbijają się w ich gusta, jeśli chodzi o samochody, gdyż to jest całkowicie inna e, cywilizacja. Chińczycy lubią światełka, tablety, dużo migających e, e, gadżetów, natomiast e, cywilizacja zachodniego człowieka jednak stawia na utylitaryzm. Czyli tak jak w U S A mają przede wszystkim suwy i suwy królują, ale i przestrzeń. No i dzieci. Tutaj ludzie mają jednak dzieci, bo szczególnie chodząc, robiąc sobie zakupy, bo jestem gapowiczem, uwielbiam produkty Gapu i Banana Republic. A zwróciłem uwagę, ludzie mają dzieci, dwójkę, trójkę, także jest zapotrzebowanie. Ładny jest ten Chevrolet Traverse. Udało im się, chociaż tak z tyłu ta linia nie ma za, za bardzo prześwitu e, w samochodzie, ale auto jest ładne. W którymś chyba e, T V series Lioness, oni tam jeżdżą właśnie tymi Traversami. Bardzo ładnie wygląda. Proszę, ładnie stuningowane. Co to jest? Subaru chyba, tak. A i wracając z powrotem do tematu samochodów i gustów, te gusta są jednak tutaj inne. Raz, że potrzebne są, potrzebne jest duże miejsce na zakupy, duże rodziny, oczywiście zwierzaki. Tutaj jest dużo psów, tutaj się dużo wozi psów. Chińczycy raczej nie wożą psów, Amerykanie wożą psy.
Stąd, tych, stąd też tych psów i samochodów będzie troszeczkę, no, samochodów dla psów będzie troszeczkę więcej. I to, co widzimy tutaj, ten przekrój samochodów. Proszę, następna. Nie, to jest Chief. To jest jeszcze inny, tak? Wrangler. Wygląda jak Sahara, jak Rubicon. One dla mnie tak samo wszystkie wyglądają, chociaż ten wygląda tak bardzo e, jeepowato, <laughs> Willisowato. On jest troszeczkę mniejszy. I wracając z powrotem do samochodów i do nawyków, no ta przestrzeń jest tutaj potrzebna. Poza tym jest tutaj też przestrzeń do parkowania. W Chinach nie ma przestrzeni do parkowania, stąd nie znajdziemy dużo potężnych samochodów. Oczywiście są pasjonaci, którzy kupują duże amerykańskie samochody, czy duże niemieckie samochody, czy duże japońskie samochody, ale jednak tej przestrzeni nie ma, stąd też nie znajduje się. Zwróćcie uwagę, nie ma dużo B M W, nie ma dużo Mercedesów z jednego prostego powodu. Części są bardzo drogie, serwis jest bardzo drogi i nie lubią, albo inaczej, zakłady się nie specjalizują. No i <laughs> oczywiście rynek jest chroniony przez wysokie cła, stąd też te samochody są bardzo drogie, nowe. Natomiast używane samochody są bardzo tanie, ale jest jeden problem. <laughs> Żeby je naprawić, to trzeba mieć pieniądze, żeby je naprawić, bo naprawdę części, komponenty, nawet jak się sprowadza chińskie części, komponenty nie są wciąż takie tanie. I mało tego, powiedziałbym większość, osiemdziesiąt procent chińskich komponentów do samochodów niemieckich robionych w Chinach nie pasuje do samochodów, które są albo importowane bezpośrednio z Niemiec, o tu jest Sahara bardzo ładna, importowane bezpośrednio z Niemiec albo robione w południowych Stanach, tutaj South Carolina, Kentucky, Alabama, tam też mają niemieckie Audi, Mercedes, B M W mają swoje fabryki. Także myślę, że tyle na tyle. Krótko, ale treściwie. Auta nie z Chin, ale auta z U S A tym razem. Um, mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od piętnastu lat. To jest chiński biznes. Tyle na tyle, tyle na tyle. Pora lunchu, trzynasta siedemdziesiąt dziewięć. Do usłyszenia i pozdrawiam.